No dobrze, lecimy. Lecimy do... Niluś, co ty? Gdzie ty byłeś, co? Gdzie ty byłeś? Idziemy zobaczyć, gdzie ty byłeś, idziemy? Gęśnik stoi. Gdzie ty byłeś, co? Pokaż mi. No chodź. No chodź, chodź. <laughs> Chodź, chodź. Gąski są, leżą sobie, patrzcie, elegancko. Nilson tutaj. <laughs> Co za Nilon. Kochany. <laughs> Ojeju. No dobra. No więc tak to właśnie tutaj. O, patrzcie, patrzcie. I lecą na niego. Patrzcie na to, patrzcie. I one go zaatakują zaraz. A nie, poleciały dalej. No to dobrze. A Nilon się tu chyba wyrąbany ma. <laughs> Teraz lecą na niego. <laughs> Co to są za... Ono lecą zaraz, kurde. Nie, Nilon? <laughs> Co? Co wy? <laughs> Co, Nilon? Ojej. No chodźcie, gąski, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, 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 no. <laughs> Ojej. Co za gąski. Oj, oj, oj. Dobra. No fajnie to, to wygląda, fajnie. Trzeba przyznać, tutaj też elegancko. No ale teraz malutko ich jest, nie? Jeszcze teraz nikt nie pcha się do wyjścia, bo zawsze ta szara się pchała. A teraz co? Biała sobie leży, pewnie próbuje znieść jajko. Ruda tam, ten kurczaczek też. Serama tutaj. O, a, a gąski tutaj. A, wiem co wy chcecie. Jedzonko chcecie, nie? No ja wam dam jedzonko. Już wam daję, już wam daję. No, no jedzonko chcą, bo nie miały tutaj. Wziąłem. A co one? O, rudą, patrzcie, gonić, kurde, co to za... Co jest? Chodźcie, gąski, taś, taś, taś. Taś, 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 chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Nie gońcie ich. <laughs> No, jak nie ma jedzenia, to lecicie, nie? Ojej. No dobra. Wy jesteście najspokojniejsi, tak stwierdzam. U was nic... Bo w sensie... Tam jest coś ciekawego do zaobserwowania, a uniosek tak zbytnio nie ma. No ale... Może. A tu co, jedna kurka ma problem... A nie, myślałem, że ma problem z łapką czy coś. No dobrze. Okej, ja daję tutaj gąskom jedzonko, tylko nie wiem w czym zbytnio. W czymś takim bardziej... W tym... W tym by się przydało chyba, co? W tym będzie najlepiej, bo...
No bo wiecie, one tak tego nie rozwalą zaraz, nie? Bo w takich oto, wiecie, one taki rozwalają wszystko. Czarusiowi muszę dać jedzonko, nawet go nie ma. Tam już w ogóle nie wchodzą, bo tam jest ciepło teraz latem, także one sobie już radzą gdzieś. Na drzewach są gdzieś tam coś, gdzieś żyją. No dobra, dam im jedzenie. O, patrzcie, co tam się dzieje. Dam im jedzenie i e, pokażę wam, czy były głodne, na pewno. Na pewno są głodne, bo już podchodzą, no ale dobra. Macie gąski, macie, macie. No macie tutaj, położę wam, o. Dobra, zaraz wodę im dam, bo wiem, że one wodę lubią. Obok, żeby była. O, jedzą, jedzą. Muszę właśnie przeczytać, jaką dietę najlepiej e, dla gęsi mieć. W sensie wiem, że chyba ten owies, nie? Także muszę zobaczyć, żeby gdzieś go kupić i wtedy, wtedy im przygotuję dobrą mieszankę. No, także jeszcze napełnię im wodę i widzimy się za chwileczkę. No dobrze, moi drodzy, także wodę tutaj uzupełniłem im, wyczyściłem, no i dałem tam wodę z... E, i obok jedzonko, wiecie, żeby mogły jeść i się napić. No. <laughs> Wkłada tę buźkę do wody. No w stawie to będą miały raj. Chyba. No i nagle sobie zdecydowały, że odlatują i odlatują. No co one są <laughs> dobre? Ja pierdzielę. One są jednak... Jedna, jedna tylko poleci i już lecą. Już lecą. No dobra. Ruda, ta. Yy, szara sztywno siedzi na tych jajkach, a ta no kurde wychodzi. No wyobraźcie sobie. Sobie robi przerwy. O, dziwne, no ale dobra. <clears throat> Okej, także to zaobserwowaliście, fajny, myślę tutaj fajny poranek. No dobrze, moi drodzy, także co? Yy, spadła plandeka, chyba spadła, chyba że ktoś ją odsłonił. Ale chyba spadła, tak mi się wydaje. Ale to mi się wydaje, że się zmniejszyło. Tak nie? Jak trochę, jak wyschło. No nie wiem, kurczę, no szkoda, ale no te inne płyty niby dobrze, tylko ta jest taka ten... Przepraszam was w ogóle, bo mamy już godzinę dwudziestą trzydzieści, a nie lubię tak nagrywać wieczorem. E, z racji, no, no chyba wiadomo z racji czego, no. Jest jakoś już ciemno, ciemniej i tak dalej. Ale przepraszam was bardzo, bo no byłem w trasie, e, u, w Poznaniu dokładniej, także, także przepraszam was, no niestety nie mogłem, no ale dobra. Także co, no mamy elegancko pomalowane. To jest jedno. Będzie trzeba robić dach, to drugie. No, znaczy w ogóle co ja wam tu wymieniam w punktach? Przecież ja nie wymieniam. No dobra, nieważne. <laughs> Będzie trzeba to pomalować. E, dobra. Te gubią tutaj te pióra. Co, Ewuś? Nilon?
No i wy tak ładnie wyglądacie ze sobą, żebyście tylko tak, tak się lubili, jak wyglądacie ładnie. No oni się nie lubią, nie wiem czy wiecie, ale się nie lubią, no. Kurki są tam, trzeba będzie pozbierać jajeczka. I w sumie trzeba to zrobić teraz, bo kiedy indziej niby. Także bierzemy dwie wytłaczaneczki, nie ma co tego na później przekładać. Weźmiemy teraz i tyle. No, nioski elegancko są. Okej. No właśnie, chcę im zobaczyć, może kurczę bym stworzył jakąś dietę fajną kurkom, żeby faktycznie, no chociaż szczerze, mm, jak osoby pamiętają, no wcześniej nie miałem tyle subskrypcji jednak, jak miałem te stare kury typu ten w, w zeszłym roku, no to chyba dobrze pamiętacie, jak one niosły. Wszyscy byli zdziwieni, niosły jak szalone. E, no potrafiłem mieć ile? dziewięćdziesiąt procent, to w sumie osiemdziesiąt dziewięć procent nieśności to była taka norma w sumie. Ci co ogląda, ci co znają mnie wcześniej, to pamiętają. Także no, nawet zimą tam było pięknie, nie? Zimą to naprawdę stado było udane, bardzo udane. I było to stado z Słupcy, z tej samej e, tutaj fermy, co w tym roku kupiłem. Znaczy w tym roku kupiłem te dwadzieścia, wiecie, z Wilgosiewicza i te czterdzieści czy tam ile z Słupcy, nie? Także tak to wygląda. No i każdy dobrze wie, że te no te były udane jakby te. No a wszystko na tej samej pszenicy, na tej samej paszy, nie? Na tej samej i te same nawet witaminy. Także nic, dieta jest ta sama, co miały ten. Może to jest po prostu, mówię, kwestia tego, że muszą po prostu zacząć się nieść, no i tyle. No dobrze. Jak to tutaj wygląda? A co to teraz? Biała siedzi na jajkach? No jak mam trzy kwoki, to po prostu bajka, nie? To jest po prostu bajka. No nie wiem, kurczę, co teraz się dzieje. Może biała teraz siedzi, no ciul wie. No dobra, zostawimy. Jak Ruda zobaczy, że ona zejdzie. Chociaż zobaczymy. Ona jak ten, jak kwoczy, to właśnie powinna tak być zdenerwowana. No i wydaje mi się, że kwoczy, no. No dobrze, elegancko. Na szczęście jajka już mam zarezerwowane, zamówione, także super. No dobra, lecimy nad staw. Dobra, więc zamykamy tutaj kurki już, można je zamknąć. Jak najbardziej, one już wychodzić nie będą. No tutaj trawkę elegancko trzeba będzie podlać, jak i tutaj. No okej. No dobrze, moi drodzy, a ja generalnie was zapraszam Na ka- Ojej, a to co tam? Na kanał Sandra M. W opisie macie linka. Także zapraszam. Jest tam odsłony. Jest tam odcinek z montażu. <laughs> Latają w kółko. Z montażu komputera dla mnie, na którym będę wam teraz montował filmiki. Powiem wam, że cieszę się niesamowicie, bo po prostu no jest taki mój w sumie e, pierwszy stacjonarny komputer lepszy. Takim, na którym naprawdę już jest taki, jakbym chciał i, i to nawet sobie w coś pogram i elegancko. E, ja akurat dużo nie gram i raczej to jest coś tego typu, że o, dostałem kompa, mam wielką zajawę, nagranie, zagram dwa razy i się skończy. No ale dobra, tak wiecie, trochę poza tematem, ale naprawdę zachęcam was, bo stworzyła ona dla mnie komputer, jej firma się zajmuje właśnie tą usługą tworzenia komputerów e, dla klientów, także e, skorzystałem z tej usługi, jestem w, m, zarąbiście zadowolony. Jak, no i stworzyła właśnie ona dla mnie ten komputer, e, przygotowywała ten koszyk cały do zakupu i tak dalej. Części zostały wysłane do niej, ona mi go zmontowała i wszystko ustawiła, podkręciła wszystko co jak należy i mi go wysłała. Także ja jestem zadowolony w stu procentach. E, no i teraz będzie testowany, zobaczymy. Muszę przy, przykryć ten kurnik, chociaż no nie wiadomo, gęśnik, przepraszam, ale wygląda klasa, nie? Powiem wam, wygląda. No sami powiedzcie, czy to wygląda jak kurnik na rzeczy z resztek? Bo teoretycznie to są rzeczy ze śmietnika, te wszystko. Ze śmietnika i ze złomowiska, także czy on wygląda jak gęśnik ze śmietnika? Ludzie wystawili te rzeczy, o właśnie to, wystawili na śmietnik i te drzwi. Ja powinienem teraz zrobić zdjęcie i dać właśnie, powiesić na tym śmietniku i pokazać im, co powstało z takich śmieci. Ja oczywiście rozumiem, bo niektórym to się po prostu nie wyobraża. W sensie nie wiedzą, co może z tego powstać. Tak samo jak ja bym, nie wiem, wyrzucił, kurczę... E, no kurczę, no nie wiem, co mógłbym wyrzucić, a dla kogoś by to mogło się mega przydać, nie? Także mówię, to jest kwestia po prostu komu się to przyda, ale mi, mówię, się akurat przydało mega, no i powstał super gęśnik, nie? No gąski już niedługo idziecie, już niedługo. No i one są fajne, mi się tak podobają. No, tylko jesteście wredoty takie małe, nie? Jesteście wredoty. No dobra, lecimy w takim razie nad stawik. A, wezmę jeszcze ten. Wezmę jeszcze tą pszenicę, żeby nakarmić rybki, chociaż troszkę, nie może tak dużo jak wczoraj. Czy to przed... Nie, wczoraj, nie? Nie może tak dużo jak wczoraj, ale trochę wezmę. Bo tej pszenicy też mam dużo, także może się najedzą. No, także biorę, o, ile? No, teoretycznie mam tego dużo.
A. No dobra, tyle wystarczy, elegancko. Dobra, także bierzemy i lecimy nad stawik. Powiem wam, że tutaj nie wiadomo nigdy, co spotkamy. Nawet może jeżyk się zdarzy czasami. Bo mówię, tutaj nikt nie schodzi. Jak ja naprawdę jestem, to jestem rzadko tutaj. Ale patrzcie, trawka elegancko. Klasa, kurde. No jestem zadowolony, powiem wam. Jestem naprawdę zadowolony z tej trawy. Nawet chyba już tam wybiła, ty. Zobaczymy zaraz na wyspie. Ale no wiecie, tutaj jest ładnie popadało. Temperatura w dzień też jest elegancka. Także trawka idzie, nie? Wtedy. No. No cieszę się, cieszę się naprawdę, bo kupę roboty, serca jest tutaj, zostało włożone w, te, w ten ogród i, i zaczyna to wyglądać, nie? Także elegancko, no idziemy. Ojeju. Coś z równowagą dzisiaj. Patrzcie, tutaj w ogóle coś chodzi na tej wyspie. Nie wiem, co to jest, takie lekkie jakieś wybrzuszenie. I się zastanawiam, co to kurczę jest. Czekajcie, mam jakiś patyk. O, jest patyczek. Takie, czy to mrówki są? Takie naprawdę nieduże to jest. Nie wiem, kurczę, powiem wam, co to jest. Naprawdę nie wiem. No dobra. Nakarmimy rybki. Też niektórzy pisali, że nagle się obudziłem z rybami. Ale powiem wam, no że jak i tak tu będę musiał chodzić, no to się obudziłem, no bo lepiej się obudzić teraz, niż w ogóle się nie obudzić, nie? Także naprawdę, takie komentarze to czasami śmiech na sali, no bo ja rozumiem, że trochę słabo, bo kurde, przez parę lat ryby nie były dokarmiane i tak dalej. No ale chyba lepiej kiedyś zacząć niż w ogóle, nie? No taka jest moja, wydaje mi się, takie jest moje zdanie i wydaje mi się, że to jest w sumie normalne. No, no chciałem się wziąć za ryby, no to się wziąłem, no wiecie. Co, miałem je zostawić, żeby dalej sobie tu żyło i nie były dokarmiane, to wolę sobie je dokarmiać, niech, niech mają jedzonko, chcę hodować coś tam, tu jakieś rybki. No dlaczego nie, no nie widzę problemu w sumie. No ale dobra, nie martwię się. Mam nadzieję, że, e, że, że rozumiecie, o co mi chodzi. No. A ja podlewam właśnie trawkę, bo trzeba podlać, żeby ładnie rosła. No bo wiadomo, klucz do, do ładnej trawki, żeby szybko urosła, to jest słońce, woda i powietrze. I te trzy rzeczy. Słońce, woda, powietrze. Jak dostarczymy, no powietrze to wiadomo. E, woda, jak dostarczymy ładną tam codziennie wodę, to podlewane będzie, ładna pogoda, słońce będzie i ciepło, to wiadomo, że ta trawka wybije. No dobrze, elegancko jest. Mi się podoba.
Nie wiem, ja tak to przeżywam może. Bo jednak się cieszę po prostu, jak tu będą te gęsi, kurczę, ten gęśnik mobilny. To będzie po prostu coś pięknego. Po pierwsze, nie trzeba sprzątać. Po drugie, e, nawóz jest po prostu piękny dla trawy, jak to będzie codziennie przestawiane. Zobaczę jak z kubkami, bo być może będzie trzeba przestawiać co dwa dni. Ale myślę, że codziennie, żeby nie robić tam jakiegoś syfu mega. Także codziennie jak to będzie przestawiane, to będzie lepiej. Terenu tu trochę jest, żeby ten gęśnik sobie pojeździł. Także elegancko. No i ja się cieszę. Także co? Ja działam z podlewaniem trawki, a my widzimy się za chwileczkę. No dobrze, trawka podlana, stąd to normalnie wygląda, jakby tam nie wiadomo ile tej trawy było. <laughs> Ale jak się już się z góry spojrzyło, to nie ma nic, praktycznie nie widać. No ale dobrze. Useram też jak szybko odbiła, nie? Przecież. Niech odbija, bo wiecie, e, się wzmocni przez to spad, nie? Bo tak to jak jest goła ziemia, to to też będzie się łatwo tam obsuwać z deszczami jakby i tak dalej. A jednak jak trawka będzie, tym bardziej jakby była już taka stara, to w ogóle nie, moim zdaniem nie do naruszenia. No to wiecie, zakorzenione głęboko. Więc elegancko. Dobra. Także co, ja spadam do góry, nie ma tutaj co robić. A, jeszcze słoiczek muszę wziąć, żeby nie zostawiać tutaj, bo później mi się przyda, żeby wziąć pszenicę z góry na dół. Dobra. No i lecimy do góry, do kurek. No dobrze, moi drodzy, tak jeszcze na szybko. Zaraz trzeba zamknąć kurki, zaraz sypię im jedzonko na jutro. No a tej kury to już mam, powiem wam, dość, która sobie siedzi, a kury muszę z gniazd powywalać. No jest ich trochę mniej już, ale jeszcze siedzą, kurde. Gąski tu chodzą. Właśnie, muszę jeszcze gęśnik zakryć, bo jest odkryty. A nie wiadomo jak tam z tą pogodą. A pokażcie mi, jak tam kogucik. A co ty, kogucik? Co z tobą jest? O, biedak. Zaraz muszę do niego zobaczyć, co tam z nim jest. Czy go nie torturują. No zobaczę, kurde, bidok. No dobra, zobaczymy jak tu. A to już śpią, to tu za wiele nie zobaczymy. Ty, no ale patrzcie, biała normalnie siedzi, mam trzy kwoki chyba. Ja pierdzielę. Dobrze, że te jajka zamówiłem, to wiecie. To się podłoży. O kurde. No to nice, to ładnie, ładnie. No elegancko. No dobrze. Ale zjadły trochę tej paszy dzisiaj. A w sumie na cztery gęsi to co to jest, nie? No dobra, moi drodzy. Także co, ja już was więcej nie męczę dzisiaj. Sorki, że taki krótki vlog, ale no niestety no nie było mnie, więc nie miałem w sumie co nagrywać, czasu i tak dalej.
No daj, wezmę ci piórko. No, dobrze. Okej, pozdejmuję jeszcze kurki z gniazd. No a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, łapa w górę, miły komentarz, subskrypcja i zapraszam również, w opisie macie linka do Patronite'a, Facebooka oraz Instagrama, także zapraszam. No a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego, siema.